Jestem zachwycona tą wioską. Słyszałam różne pogłoski. Mnie nic nie zniechęciło, żeby tutaj nie pozostać. Są bardzo wygodne łóżka, mamy dwuosobowe pokoje, super dziewczyny akurat trafiłam w swoim mieszkaniu. Naprawdę chciałabym tutaj zostać jak najdłużej.
Jak dla mnie myślę, że jest normalnie i te warunki, które są, to są takie optymalne warunki. Wiadomo, że nie ma nie wiadomo czego, ale, ale cóż my więcej potrzebujemy od wygodnego łóżka tak naprawdę. I, i fajnego apartamentu, gdzie tutaj są trzy pokoje i, i w każdym po dwie dziewczyny mieszkamy. Także jak dla mnie nie ma co narzekać. To, co potrzebujemy, mamy. Z zewnątrz budynki w środku mogłoby być lepiej, ale jest okej. No, brakuje jednak może tych telewizorów, gdzie moglibyśmy na, na żywo wszystkie relacje z wszystkich dyscyplin na bieżąco oglądać. No, to jest jedyna taka rzecz, która, która mogłaby być. Natomiast pozostałe jak najbardziej są okej.
Z mojego teraz punktu widzenia jest w miarę wszystko dopięte na ostatni guzik. Z tego, co słyszałam od osób tutaj przyjeżdżających wcześniej, no to było jednak wiele niedociągnięć, było bardziej brudno, była gdzieś tam, nie było wody. W kuchni dalej nie mamy okna, ale już się nie spodziewam, że je wprawią, bo nikt tych okien nie, nie posiada w apartamentach. Ale jest na tyle ciepło, że to naprawdę brak okna nie przeszkadza. W pokoju mamy czysto, mamy ciepłą wodę, e, skupiamy się jak gdyby na, na, na własnym starcie. E, poza wioskę na razie się nie udawałam, nie wiem, jak wyglądają obiekty sportowe, to już by trzeba zapytać kolegów, którzy już gdzieś tam startowali czy trenowali poza wioską. Ja na razie poza wioskę nie, nie wybiegam. E, biegamy w środku, mamy dwuipółkilometrową pętlę do treningów. E, pierwszym moim wyjazdem poza wioskę będzie wyjazd na, na start. Nie, no nie czuję się tutaj, broń Boże, jak, jak w więzieniu. To, że mamy, jesteśmy otoczeni płotem i pilnuje nas wojsko, nie czuję się jak, jak, jak w więzieniu. Każdy ma w miarę spory pokój, przestrzeń. Naprawdę, mówię, wioska dookoła ma dwa i pół kilometra, są centra rozrywki, jest olbrzymia stołówka, jest internet, także broń Boże, nikt się nie czuje skrępowany i, i ograniczony. A jak ktoś ma ochotę oczywiście na, na, ma za mało rozrywek, to Brazylia słynie i Copacabana z różnych atrakcji, więc komu tutaj czegoś brakuje, to może skorzystać z atrakcji Rio de Janeiro.
Trochę klaustrofobicznie. Na pewno nasz pokój jest naprawdę małą klitką. Brakuje mebli, brakuje gdzieś tam po prostu miejsca, gdzie można po, poukładać swoje rzeczy. Natomiast jako sportowiec, no to chyba jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni, mam, mam na, mam na myśli Polaków, że, że nie, nie zawsze mieszka się w luksusach i trzeba czasami po prostu zagryźć zęby. E, także no, Miejsce jak miejsce, trzeba dać radę.
Ciężko mi powiedzieć, czy jest dobry, czy zły. Chciałbym porównać ze wcześniejszymi wioskami, ale niestety to moje pierwsze igrzyska. Mam nadzieję, że będę mógł za cztery lata porównać ze wioską w Tokio. E, Dużo się mówiło przed przyjazdem tutaj, że, że syf, że brudno, że odpadają, odpada tynk i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o mój pokój, to nie ma naprawdę tragedii. Wszystko w porządku, może łazienka mogła być troszeczkę lepsza, <laughs> ale nie, spokojnie przeżyjemy.
Mieszka się dobrze, ja nie mam żadnych problemów w pokoju. E, mieszkam z Pawłem, także, także współlokatorzy też okej. I, i jedyny mankament to może trochę małe ciśnienie pod prysznicem, no i że nie ma wanny, bo ja to lubię posiedzieć w wannie, także to mi przeszkadza, ale to takie pierdoły, nie, nieistotne zupełnie.